Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie. Pozostajemy dalej w temacie światła. Chciałam nagrać film dotyczący Słońca, natomiast jak zaczęłam zbierać materiały i badania, które chciałabym w tym filmie przedstawić, okazało się, że jest tego dosyć sporo, dlatego nagram dwa filmy dotyczące Słońca. W pierwszym filmie opowiem Ci, po co potrzebujesz Słońca, natomiast w drugim filmie odpowiem na nurtujące Cię zapewne od dawna pytanie, czy Słońce powoduje raka. Zapraszam. Na początek trochę historii. Już w starożytności Hipokrates zauważył, że Słońce ma dobroczynny wpływ na organizm ludzki i zlecał on swoim pacjentom kąpiele słoneczne. Wyznaczył on nawet na to specjalne miejsce, gdzie te kąpiele słoneczne się odbywały. Natomiast z czasów już troszkę bardziej współczesnych, pierwszą osobą, o której warto byłoby tutaj wspomnieć, jest angielska pielęgniarka i reformatorka społeczna Florence Nightingale. Była to kobieta, która założyła pierwszą na świecie szkołę dla pielęgniarek. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku pani Nightingale opublikowała pracę pod tytułem Notes of Nursing, gdzie zwróciła ona uwagę, że pacjenci, którzy są w szpitalu, leżą cały czas zwróceni w stronę słońca, nawet jeśli leżenie na tym boku jest dla nich niewygodne lub bolesne. Zalecała ona wystawianie pacjentów na działanie słońca od wschodu do jego zachodu. Kolejną postacią, o której warto wspomnieć, jest pan Niels Finsen. Pan Finsen prowadził badania dotyczące oddziaływania promieni słonecznych na bakterie i na ludzką skórę. I za pomocą słońca udało mu się wyleczyć groźną chorobę, która panowała w tamtych czasach, a mianowicie lupus vulgaris, czy inna nazwa gruźlica toczniowa bądź toczeń pospolity. Choroba ta polegała między innymi na tym, że osoby, które cierpiały na gruźlicę toczniową, doznawały bardzo dużej deformacji twarzy. W tysiąc dziewięćset trzecim roku prace pana Finsena zostały nagrodzone i została mu przyznana Nagroda Nobla za właśnie fototerapię. Wiek dziewiętnasty był czasem ogromnych zmian w naszej ludzkości, dlatego że rozpoczęła się wtedy rewolucja przemysłowa i osoby, które mieszkały na wsiach, gromadnie zaczęły przeprowadzać się do miasta. W połowie dziewiętnastego wieku w Wielkiej Brytanii i w innych szybko uprzemysławiających się krajach bardzo powszechną chorobą była także krzywica. Wiele osób przebywających ze wsi zamieszkiwało w mieście, w wąskich, ciemnych uliczkach. Dodatkowo nad miastem unosił się smog, co także utrudniało dostęp światła słonecznego do ludzkiego organizmu.
No i jeśli dodamy do tego jeszcze niedobory żywieniowe, które panowały w tamtych czasach, mamy doskonałą receptę na krzywicę. I właśnie pod koniec lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku krzywicę zaczęto leczyć słońcem. Światło ma kolosalny wpływ na Twój metabolizm i kolejną osobą, którą chcę tutaj przytoczyć, jest pan Fritz Hollwich. Profesor doktor Fritz Hollwich prowadził badania nad światłem od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku wydał książkę pod tytułem The Influence of Ocular Light Perception on Metabolism in Man and in Animal. Profesor doktor Fritz Hollwich był pierwszą osobą, która opisała szlak jądro nadskrzyżowaniowe siatkówka, o którym mówiłam w poprzednim filmie. I co ciekawe, w latach pięćdziesiątych, kiedy on prowadził badania na ten temat, przemysł świetlny sprzeciwił się jego odkryciom. Twierdzili nawet, że jest on wariatem, ponieważ jako jedyny człowiek na świecie widzi powiązanie pomiędzy naszym układem nerwowym a naszymi oczami. Hollwich badał wpływ światła na funkcjonowanie gruczołów hormonalnych. W jednym z badaniu profesor Hollwich sprawdzał przysadki osób, które mają zaćmę i które są całkowicie bądź częściowo niewidome. Okazało się, że im mniej światła docierało do oka, tym przysadka miała mniejszą pojemność i tym bardziej była niewydolna. Sprawdził także funkcjonowanie przysadki przed operacją usunięcia zaćmy i po operacji i oczywiście okazało się, że po operacji, kiedy do oka docierało więcej światła, przysadki tych osób produkowały dużo więcej hormonów niż przed operacją usunięcia zaćmy. No i teraz pytanie, do czego tak naprawdę potrzebujesz słońca? Na pewno wiesz, że słońce potrzebujesz do produkcji chociażby witaminy D trzy w swoim organizmie. Witamina D trzy powstaje w Twoim organizmie na drodze fotosyntezy. Oczywiście nie jest to ta sama fotosynteza, która zachodzi u roślin, natomiast jest to synteza witaminy D trzy z cholesterolu pod wpływem światła. Warto tutaj także zaznaczyć, że oprócz słońca kolejnym równie ważnym źródłem witaminy D trzy dla Ciebie są tłuste produkty odzwierzęce. Dlatego dieta mięsożercy doskonale sprawdzi się przy uzupełnieniu jakichkolwiek niedoborów witaminy D trzy w swoim organizmie. Dodatkowym plusem tej diety jest także to, że całkowicie eliminujesz tutaj fruktozę. A tak naprawdę według badań, oczywiście wszystkie badania, o których dzisiaj mówię, znajdziesz w opisie tego filmu, im więcej fruktozy spożywasz, tym mniej w organizmie masz aktywnej formy witaminy D trzy, czyli tak zwanego jeden dwadzieścia pięć dihydroksycholekalcyferolu, czy inna nazwa kalcytriolu. Kolejną rzecz, którą zawdzięczasz słońcu, jest tlenek azotu.
Twoja skóra posiada w swoim składzie bardzo dużo azotanów i na drodze fotolizy, czyli rozkładu pod wpływem właśnie promieniowań słonecznych, powstaje z nich tlenek azotu. Tlenek azotu jest bardzo ważnym wazodylatatorem, czyli powoduje rozkurcz mięśni gładkich i rozszerzenie Twoich naczyń krwionośnych, czyli chroni Cię przed nadciśnieniem. Tak samo jak w przypadku zachorowań na depresję, największa ilość zgonów z powodu chorób sercowo-naczyniowych przypada na zimę. Tlenek azotu ważny jest nie tylko dla wszystkich osób, które walczą z nadciśnieniem, ale także dla wszystkich panów, którzy mają problemy z erekcją, ponieważ to właśnie tlenek azotu umożliwia erekcję. Oprócz tego ma swój udział w immunosupresji czy gojeniu się ran, ma także działanie przeciwbakteryjne i przeciwgrzybiczne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku rozpoczęło się bardzo ciekawe badanie, w którym wzięło udział dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset osiem kobiet. Badanie to trwało dwadzieścia lat i badanie to generalnie dotyczyło zachorowalności na raka, jeśli chodzi o promieniowanie słoneczne. Oczywiście osoby, które wzięły udział w tym badaniu, panie, które wzięły udział w tym badaniu, były to panie, które nigdy na raka nie chorowały. I co się okazało? Okazało się, że kobiety z regularnym nawykiem opalania się żyły średnio od sześćdziesiątych do dwa i jedną dziesiątą lat dłużej od kobiet, które się nie opalają. Były one obarczone niższym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych, właśnie związanych z nadciśnieniem, ale także cukrzycą typu drugiego, czy chorobami autoimmunologicznymi, czy także przewlekłą obturacyjną chorobą płuc. Co ciekawe, okazało się, że osoby niepalące, które unikały ekspozycji na słońce, miały podobną długość życia do palaczy w grupie o największej ekspozycji na słońce. Dlatego badacze w tym badaniu stwierdzili, że unikanie słońca jest bardzo podobnym czynnikiem, jeśli chodzi o śmiertelność, jak palenie papierosów. Słońce jest także przydatne przy różnego rodzaju chorobach autoimmunologicznych. Jak to się dzieje, będę mówiła o tym dalej. Natomiast badania eksperymentalne na ludziach i zwierzętach wykazały, że słońce powoduje układową supresję immunologiczną, czyli promieniowanie U V B tłumi odpowiedź immunologiczną. Ekspozycja na słońce zmniejsza ryzyko zachorowalności na stwardnienie rozsiane przez ścieżki niezależne od witaminy D trzy i podobną korelację zauważono także przy cukrzycy typu pierwszego czy przy reumatoidalnym zapaleniu stawów. Słońce również jest pomocne, jeśli walczysz z otyłością. W dwa tysiące czternastym roku przeprowadzono badanie, w którym stwierdzono, że ekspozycja na słońce jest skutecznym sposobem w walce zarówno z otyłością, jak i zespołem metabolicznym i to też przez szlaki niezależne od witaminy D trzy. Przypominam także o badaniu, w którym mówiłam w ostatnim moim filmie. Badanie to jest z dwa tysiące siedemnastego roku I stwierdzono w nim, że melanopsyna, która jest obecna w Twojej podskórnej tkance tłuszczowej, absorbuje promieniowanie słoneczne i ułatwia dzięki temu lipolizę. Ekspozycja na słońce to także prewencja, jeśli chodzi o choroby nowotworowe. Przewlekła, a nie przerywana, tak? Bo tutaj jest różnica. Jeśli mówimy o przewlekłej ekspozycji na słońce, mówimy o czymś, co robimy regularnie. Natomiast przerywana ekspozycja na słońce jest to ekspozycja takiego typowego Polaka, który na co dzień mieszka w domu, natomiast wtedy, kiedy ma urlop, jedzie na dwa tygodnie na przykład do Egiptu, no, co kończy się różnego rodzaju poparzeniami słonecznymi. Więc przewlekła ekspozycja na słońce wiąże się z zmniejszonym ryzykiem raka jelita grubego, prostaty, piersi czy chłoniaka. Produkcja wszystkich hormonów zależy od światła, natomiast jego niedobór będzie powodował zaburzenia zarówno w Twojej gospodarce hormonalnej, jak i niedobór Twoich neuroprzekaźników czy neuromodulatorów. Każdy Twój hormon posiada swój rytm okołodobowy, który jest dyktowany przez jądro nadskrzyżowaniowe w odpowiedzi na obecność lub brak światła. Dlatego tak ważne jest, abyś miał zsynchronizowany swój rytm okołodobowy ze środowiskiem, ponieważ to właśnie on decyduje o pracy wszystkich Twoich gruczołów dokrewnych, czyli o Twojej równowadze hormonalnej. Pierścień aromatyczny, który występuje w budowie aminokwasów aromatycznych czy hormonów steroidowych, działa jak pułapka na fotony słoneczne i dzięki temu możliwa jest właśnie dalsza transformacja. Grafika, którą widzisz, pochodzi z prezentacji pana doktora Aleksandra Wunscha. Prezentacja ta dotyczy fotoendokrynologii. Znajdziesz ją także w opisie tego filmu i jeśli interesuje Cię światło, to odsyłam Cię także do pozostałych jego materiałów. Fenyloalanina, z której następnie powstaje tyrozyna, jest prekursorem do produkcji zarówno hormonów tarczycy, jak i dopy, jak i flawonoidów. Z dopy dalej powstaje melanina, czyli Twój barwnik skórny, dopamina, adrenalina i noradrenalina. Kolejnym aminokwasem aromatycznym jest tryptofan. Z tryptofanu dzięki promieniowaniu słonecznym otrzymujemy serotoninę oraz melatoninę. No i histydyna, z której powstaje histamina oraz kwas urokanowy. Kwas urokanowy wykryto w pocie i w skórze. Jest to taki twój troszkę endogenny filtr przeciwsłoneczny, ponieważ pochłania światło słoneczne i daje odporność na promieniowanie ultrafioletowe. Kwas urokanowy jest prekursorem do syntezy kwasu glutaminowego. W badaniu na myszach wykazano, że ekspozycja na promieniowanie ultrafioletowe poprawia funkcje kognitywne, czyli uczenie się i pamięć. Kwas urokanowy dzięki promieniowaniom słonecznym wzrasta we krwi, następnie przekracza on barierę krew-mózg i tam jest właśnie konwertowany do glutaminianu, a ekspozycja na promieniowanie słoneczne znacznie usprawnia ten proces. Dlatego słońce, oprócz poprawienia Twojego nastroju, Będzie wpływało także na Twoje zdolności do uczenia się czy do zapamiętywania. Zanim przejdziemy dalej, teraz parę zdań na temat skóry. Skóra jest największym narządem naszego ciała. Generalnie tak średnio jej powierzchnia zajmuje około dwa metry kwadratowe, natomiast jej waga to około trzy i sześć dziesiątych kilograma. Składa się z naskórka, skóry właściwej i tkanki podskórnej. Skóra jest takim Twoim troszkę interfejsem pomiędzy środowiskiem zewnętrznym a wnętrzem Twojego ciała. Jest ona stale narażona na różnego rodzaju czynniki docierające ze środowiska, czyli toksyny, patogeny, urazy mechaniczne czy promieniowanie słoneczne, ale także z drugiej strony otrzymuje też różnego rodzaju sygnały, które dobiegają z wnętrza Twojego ciała. Jest również krytyczną częścią homeostazy organizmu, ponieważ magazynuje tkankę tłuszczową i produkuje hormony, w tym także witaminę D trzy. Nieowłosiona skóra ssaków ma kontakt z promieniowaniem słonecznym i nie jest to przypadkowe. Tak naprawdę śmiało można powiedzieć, że słońce i skóra są to naczynia połączone. Skóra jest bardzo ważnym narządem dokrewnym, który w kontakcie z promieniowaniem ultrafioletowym produkuje różnego rodzaju hormony. Twoje melanocyty i keranocyty wydzielają polipeptyd, który składa się z dwustu czterdziestu jeden aminokwasów, a mianowicie propiomelanokortynę. Jest to peptyd, który między innymi stymuluje melanogenezę, natomiast promieniowanie słoneczne będzie stymulowało przetwarzanie propiomelanokortyny w Twoich melanocytach i keranocytach w naskórku. Propiomelanokortyna rozkłada się do adrenokortykotropiny, do beta-endorfiny oraz do melanotropiny. Oprócz wspomnianych hormonów ekspozycja na U V B będzie stymulowała także powstawanie w Twoim organizmie kortykoliberyny czy kortykosteronu. No i teraz co to wszystko dla Ciebie oznacza? Po pierwsze, beta-endorfiny, które powstają właśnie pod wpływem promieni słonecznych w Twojej skórze, przechodzą barierę krew-mózg i łączą się z receptorami opioidowymi w Twoim mózgu i dzięki temu Twoja wrażliwość na ból jest mniejsza, czyli można powiedzieć, że słońce ma działanie przeciwbólowe. I rzeczywiście okazuje się, że latem jesteśmy mniej wrażliwi na ból. Mówiłam na początku filmu o immunosupresji, więc okazuje się, że właśnie ekspozycja na promieniowanie ultrafioletowe gwałtownie aktywuje odpowiedzi immunosupresyjne i neuroendokrynne, czyli beta-endorfiny, które powstają pod wpływem promieniowania słonecznego, kortykosteron, kortykoliberyna i kortykotropina powodują właśnie wyciszenie Twojego układu odpornościowego. Słońce reguluje także Twoją płodność. W badaniu przeprowadzonym na ludziach i na myszach wykazano, że ekspozycja na słońce odgrywa główną rolę w regulacji seksualności, zarówno na poziomie behawioralnym, jak i endokrynologicznym. Słońce w bardzo wyraźny sposób wpływa na płodność, zwłaszcza u gatunków, które rozmnażają się sezonowo. Generalnie mamy tutaj do czynienia z dwoma mechanizmami. Pierwszym mechanizmem jest właśnie wydzielanie melatoniny, ponieważ melatonina ma działanie antygonadotropowe. Dlatego organizmy, które rozmnażają się latem, wtedy kiedy dni są dłuższe, produkują tej melatoniny mniej i wtedy posiadają zdolność rozmnażania się. Oczywiście jest to celowy mechanizm, ponieważ wiadomo, że okres lata jest to okres, który sprzyja większej dostępności pokarmu. No i dzięki temu gatunki, które rozmnażają się sezonowo, mają większe prawdopodobieństwo, że uda im się dochować potomstwo. Natomiast zimą, kiedy melatoniny jest więcej, ponieważ dni są krótsze, ich hormony płciowe dzięki temu właśnie zostają zablokowane i dlatego zimą te zwierzęta się po prostu nie rozmnażają. Drugim mechanizmem jest już właśnie badanie, o którym przed chwilą wspomniałam, czyli bezpośredni wpływ promieni słonecznych na skórę. Promieniowanie U V B wyzwala oś skóra-mózg-gonady poprzez aktywację tak zwanego białka P pięćdziesiąt trzy, które syntetyzowane jest właśnie w keranocytach. W przedstawionym badaniu ekspozycja na promieniowanie ultrafioletowe zwiększyła poziom hormonów płciowych i zachowań seksualnych. U samic myszy ekspozycja na promieniowanie ultrafioletowe spowodowała zwiększenie wszystkich hormonów w osi wzgórze przysadka gonady oraz zwiększyła ekspresję hormonu A M H. U samców myszy został zwiększony poziom testosteronu, natomiast u ludzi ekspozycja na słońce zwiększyła reaktywność seksualną i atrakcyjność kobiet oraz interakcje między mężczyznami i kobietami. Więc reasumując, jeśli chodzi o przedstawione badanie, promieniowanie U V B zwiększyło poziom testosteronu u mężczyzn. Generalnie największy poziom testosteronu u mężczyzn występuje pomiędzy czerwcem a wrześniem. Wykazano także właśnie, że ekspozycja na słońce zwiększa ilość estrogenu u kobiet, czy zwiększa chęć kojarzenia się w pary u obu płci. Więc śmiało można powiedzieć, że ekspozycja na U V B jest potencjalnym narzędziem w leczeniu bezpłodności, oczywiście na poziomie hormonalnym. Słońce to także serotonina. Twoja skóra posiada wewnętrzny układ serotoninergiczny, dzięki czemu właśnie produkuje serotoninę. Na pewno słyszałeś o tym, że serotonina produkowana jest w jelitach, czy produkowana jest w mózgu, więc okazuje się, że nie tylko innym organem, który produkuje serotoninę, jest właśnie Twoja skóra. Dlatego wiele objawów czy zaburzeń psychicznych, takich jak zaburzenia nastroju, lęki, właśnie podlega sezonowym zmianom i zaostrzeniu w okresie wtedy, kiedy tego słońca nam brakuje. Wcześniej wspomniałam o beta-endorfinach, więc jeśli teraz do tych wspomnianych beta-endorfin dodasz sobie serotoninę, która powstaje w trakcie opalania się, już wiesz, dlaczego niektóre osoby, w tym na przykład ja, tak bardzo lubią się opalać. Kolejnym hormonem, który produkuje Twoja skóra, jest melatonina. Melatonina jest bardzo silnym antyutleniaczem i może łagodzić stres oksydacyjny związany z promieniowaniem ultrafioletowym. Zanim przejdę do mm, omawiania melatoniny, chciałabym, abyś zapoznał się ze spektrum Słońca. Na przedstawionej grafice widzisz właśnie spektrum Słońca. Mamy tutaj ultrafiolet. Do ultrafioletu zalicza się promieniowanie U V C, U V B i U V A. Fotony U V C mają najkrótsze długości fal, około stu do dwustu osiemdziesięciu nanometrów i najwyższą energię. I generalnie nie stanowią zagrożenia dla organizmów w biosferze, ponieważ są pochłaniane przez ozon atmosferyczny. Do światła widzialnego zaliczymy także H E V, czyli High Energy Visible Light, światło widzialne o wysokiej energii, czyli światło niebieskie, o którym bardzo dużo mówiłam w moim ostatnim filmie. No i podczerwień. Procentowo mniej więcej wygląda to tak, że siedem procent stanowi promieniowanie ultrafioletowe, trzydzieści dziewięć procent stanowi promieniowanie widzialne, natomiast pięćdziesiąt cztery procent stanowi podczerwień. No i teraz dlaczego ja tutaj o tej podczerwieni tak dużo mówię? Więc generalnie jeśli chodzi o melatoninę w Twoim organizmie, to tak naprawdę tylko pięć procent stanowi Twoja melatonina szyszynkowa, czyli ta melatonina, która jest rzeczywiście Twoim chronobiotykiem. Natomiast pozostałe dziewięćdziesiąt pięć procent to jest tak zwana subkomórkowa melatonina mitochondrialna, która jest produkowana przez mitochondria w różnych Twoich organach, czy to jest przewód pokarmowy, czy to jest tarczyca, czy to są nerki, czy to jest właśnie wspomniana skóra. I subkomórkową melatoninę mitochondrialną, która jest produkowana przez mitochondria w prawie wszystkich Twoich organach, śmiało można nazwać hormonem światła dziennego. Jak zapewne wiesz, Twoje mitochondria produkują energię w postaci A T P. I podczas tej produkcji wytwarzane jest bardzo dużo reaktywnych form tlenu. Oksydaza cytochromu C jest ważnym i ostatnim enzymem w łańcuchu oddechowym, który zachodzi właśnie w mitochondriach i odpowiada za redukcję tlenu do wody. I właśnie wtedy, gdy eksponujesz swoje mitochondria na podczerwień, oksydaza cytochromu C zwiększa ilość subkomórkowej melatoniny mitochondrialnej. Generalnie melatonina mitochondrialna jest po prostu takim systemem chłodzącym dla Twoich mitochondriów.
czyli tłumi stres oksydacyjny. Pomaga zachować zdrowie komórek i zapobiega gromadzeniu się różnego rodzaju zanieczyszczeń molekularnych. Dzięki melatoninie masz mniejsze prawdopodobieństwo na występowanie różnego rodzaju stanów zapalnych w organizmie, zachorowania na raka, demencję, cukrzycę czy trudności w uczeniu się. Warto także wspomnieć, że nie tylko sama melatonina, ale także jej metabolity są wysoce skutecznymi wymiataczami wolnych rodników. Mogą one działać nie tylko bezpośrednio, ale także mogą pośrednio stymulować aktywację innych enzymów antyoksydacyjnych w Twoim organizmie. Światło słoneczne przez miliony lat było największym bodźcem dla ciała ludzkiego. I w zależności od pory dnia spektrum Słońca ma różną zawartość podczerwieni. Wschód i zachód Słońca to głównie podczerwień. Z grubsza stosunek podczerwieni do promieniowania widzialnego wynosi około trzy do jednego o wschodzie Słońca, osiągając jeden do jednego w południe i powracając do trzy do jednego o zachodzie Słońca. Kiedyś ludzie spędzali cały dzień na dworzu i taka całodzienna ekspozycja na słońce ma swój sens, ponieważ podczerwień, która występuje o wschodzie Słońca, przygotowywała Twoje mitochondria na promieniowanie U V, które pojawiało się w ciągu dnia. Natomiast zachód Słońca, który również jest bardzo bogaty w podczerwień, neutralizował dodatkowo wolne rodniki, które powstawały właśnie w ciągu dnia pod wpływem promieniowania ultrafioletowego czy promieniowania widzialnego. W naturze nasze najbardziej wrażliwe narządy były chronione przez podczerwień. Bliska podczerwień wpływa na ponad sześćdziesiąt procent komórek u dorosłego człowieka i sto procent komórek u płodu i u małego dziecka. Co ciekawe, ludzkie ciało rozwinęło niesamowite mechanizmy, które wydają się gromadzić fotony bliskiej podczerwieni i kierować je do naszych najbardziej wrażliwych miejsc, takich jak właśnie siatkówka, naczynia krwionośne, skóra, płód czy mózg. Generalnie bliska podczerwień potrafi przejść nawet na osiem centymetrów w głąb Twojego ciała. Podczerwień penetruje Twoją czaszkę, dociera do Twojego mózgu, gdzie przenika przez płyn mózgowo-rdzeniowy. U płodu natomiast podczerwień przenika przez płyn owodniowy. Dzięki temu podczerwień zwiększa przepływ krwi, obniża ilość stanów zapalnych, działa neuroprotekcyjnie, czyli śmiało można powiedzieć, że podczerwień po prostu naprawia różnego rodzaju uszkodzenia, które powstają w Twoim mózgu. Dlatego podczerwień może leczyć różnego rodzaju choroby pourazowe, neurodegeneracyjne czy psychiczne. Naturalne światło słoneczne bogate w podczerwień poprawia także zdolności uczenia się u dzieci w porównaniu do dzieci, które uczą się przy świetle sztucznym. Dzieci, które spędzają więcej niż siedem godzin w sztucznym oświetleniu, wykazują zmniejszenie grubości kory mózgowej. Jeśli chodzi natomiast o płód, to płyn owodniowy poprzez skórę matki do niedawna, do czasów, kiedy mieliśmy dużą zawartość podczerwieni w naszym środowisku, kąpał płód właśnie w fotonach podczerwieni. Wykazano, że fotony podczerwieni redukują białko M C P jeden, czyli jest to białko związane z zapaleniem. Wysoki poziom białka M C P jeden jest powiązany między innymi z autyzmem. Na przedstawionej grafice widzisz, jak bardzo zmienia się ekspozycja ludzi na podczerwień w porównaniu do światła widzialnego. Przez sześćset tysięcy lat ludzie gromadzili się wieczorami wokół ognisk. Czytanie książki przy świecach lub używanie żarówki żarowej, czyli oldschoolowej, wolframowej, gwarantowało dużą ekspozycję na podczerwień przed snem. Ogniska i żarowe źródło światła mają stosunek podczerwieni do promieniowania widzialnego wynoszący dziesięć do jednego. Cała ewolucja światła, która aktualnie odbywa się, polega na zwiększeniu ilości światła niebieskiego w spektrum kosztem niestety życiodajnej podczerwieni. Musisz mieć świadomość tego, że w naturze organizm ludzki nigdy nie jest wystawiony na promieniowanie widzialne czy promieniowanie ultrafioletowe bez ochronnego działania podczerwieni. Tak naprawdę to, co się teraz dzieje, to jest jeden wielki eksperyment na ludziach, ponieważ pierwszy raz w dziejach ludzkości tak dużo podczerwieni jest wyeliminowane z naszego życia. Oświetlenie LEDowe, o którym więcej mówiłam w poprzednim filmie, czy ekrany LEDowe, czy nawet specjalne szyby, ponieważ na dzień dzisiejszy dostępne na rynku są już nawet szyby, które blokują promieniowanie słoneczne, tylko że oprócz promieniowania ultrafioletowego, które emituje słońce, blokują one także niestety, ale podczerwień. Podsumowywując, słońce niezbędne jest do prawidłowego funkcjonowania Twojej gospodarki hormonalnej czy do produkcji neuroprzekaźników i neuromodulatorów w Twoim organizmie. Podczerwień natomiast, która obecna jest w spektrum światła słonecznego, zabezpiecza Cię przed rozwojem chorób, które związane są z dysfunkcjami mitochondrialnymi. Zwróć także uwagę na Twoje zwierzęta domowe. Oczywiście mam tutaj na myśli stałocieplne ssaki. Zwróć uwagę, co dzieje się, jak wyjdzie słońce, jak zachowuje się Twój pies, jak zachowuje się Twój kot. Nie są to raczej zwierzaki, które uciekają przed słońcem, tylko wręcz przeciwnie, rzeczywiście eksponują się na podczerwień, którą daje nam słońce. I tak jak mówiłam w poprzednim filmie, że człowiek jest jedynym organizmem, który nie słucha swojego zegara biologicznego, tak dzisiaj powiem, że człowiek jest jedynym organizmem, który ucieka przed słońcem. Czy słońce powoduje raka? O tym opowiem Ci już w następnym filmie, na który bardzo serdecznie Cię zapraszam. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!